Cześć, z tej strony Daniel i zapraszam Was na 14., a zarazem chyba ostatni odcinek z serii Titanfall 2.
Cooper. Tutaj Cooper. Nie mogę kontynuować misji. Ty jednak możesz. Weź zestaw SIR. Da ci największą szansę na przeżycie.
Tak jak widzimy w poprzednim odcinku nasz tytan BT został, <laughs> można powiedzieć, kompletnie zniszczony. I teraz resztę misji będziemy musieli już chyba dokończyć sami. <laughs> Mamy pistolet, do tego nóż i całe oprogramowanie <laughs> naszego tytana. No dobrze. No to idźmy stąd, bo tutaj zaraz wszystko chyba spłonie. Dobra, a gdzie musimy iść? Aha. Drzwi nam się otworzyły. Także możemy iść. Nasz bity tu biedny nam tu spłonie. No dobrze.
Strzelać bez rozkazu. Kapitanie, masz jakiś sygnał?
<laughs>
Jest sygnał, ale słaby. Nie mogę potwierdzić. Komandor Briggs, wykrywam rdzeń danych, słaby sygnał.
Dobrze, lecimy.
Masz współrzędne? Wzmocnij sygnał.
Wow.
Muszę się z nimi połączyć.
<laughs> Ta spluwka sama strzela, znaczy w sumie
Komandor Briggs, mamy pozycję Coopera, wyciągnął rdzeń BT. Musi mieć zestaw SIR.
sama namierza.
PT, Cooper! Złóżcie raport! Cooper! Słyszysz mnie? Odbiór! PT 7274!
<laughs>
Cooper! Odezwij się, odbiór!
To jest broń, nie?
PT! Cooper! Cooper! To ty? Wykrywam rdzeń danych BT.
Wow.
Cooper, tu komandor Sarah Briggs.
Jeśli mnie słyszysz, udaj się na mostek. Kilometr na północ. Mamy tylko jedną szansę na odwrócenie losów tej bitwy.
Okej.
Flota kieruje się w stronę zakrzywiacza. Jesteśmy w drodze, to nie koniec.
No nie.
Cooper, tu komandor Sara Briggs. Jeśli mnie słyszysz, udaj się na mostek.
Oj.
Kilometr na północ. Mamy tylko jedną szansę na odwrócenie losów tej bitwy. Flota kieruje się w stronę zakrzywiacza.
O.
Jesteśmy w drodze, to nie koniec.
Okej. <laughs> No tu jesteście rybaczki. <laughs> Ta spluwka jest niesamowita. Ale płaci, nie? <laughs> Czekaj, tu przejdziemy, nie? Tam musimy iść.
Zmierzasz w dobrym kierunku. Nie zatrzymuj się.
Wow, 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 wow.
Wokół zakrzywiacza jest pełno broni przeciwlotniczej. Nie możemy zająć pozycji i powoli kończą się nam pomysły.
Tutaj nie. Aha. <laughs> Nieźle, nie? Co tu jeszcze mamy? Tylko wystarczy strzelać. <laughs>
Cooper, mamy tu jeszcze jednego Vanguarda.
A broń
Uruchamiam rdzeń i przygotowuję do zrzutu.
sama nam namierza. Czekaj. Tu sobie pójdziemy. Wow, wow. <laughs> Z tą stylówką to nikt nie ma szans. Wow, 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 wow. Tego to tam nie widzę. Ale zaraz do niego tam zajrzę.
Pilocie, twój tytan jest gotowy. Możesz go przyzwać.
O! Mój tytan?
Przygotować się na zrzut tytana.
Niemożliwością. Nowy? Czy jak?
Witaj, Jack.
BT! Ha! Siemandero. <laughs>
Dobrze, że jesteś w jednym kawałku, BT.
Nie w jednym, tylko w 25 tysiącach kawałków. BT-7274 gotowy do walki. Pora ukończyć naszą misję.
Co ty masz za spluwę? <laughs> Oh yeah! <laughs>
Cooper, rzucam do walki z IMC wszystko, co mamy, ale to nie wystarczy, żeby powstrzymać zakrzywiacz. Musisz się dostać do sterowni.
Okej.
Komandor Briggs do wszystkich. Wesprzeć ogniem Coopera i BT. Osłaniajcie ich za wszelką cenę.
No to lecimy.
Przyjąłem, wykonuję.
Cooper, idź na wzgórze. Osłaniamy cię. Lecisz!
Ale ona płaci.
Namierzam cel! Strzelam! Uwaga na naszych!
Rdzeń gotowy. Rdzeń aktywny.
<laughs>
Tytan zniszczony.
Strzelam! Uwaga na naszych!
Skończysz jak pozostali rebelianci.
Cele namierzone! Ognia!
O, nieźle. Dobra, lecimy. Z tymi robaczkami. Czekaj, bo na nas...
Namierzam cel! Strzelam! Uwaga na naszych!
Ej!
Widzę ich! Strzelam! Uwaga na naszych!
Zawsze chciałem dorwać Vanguarda.
Dobra.
Cele namierzone! Ognia!
Wrogi tytan zniszczony.
Pięknie.
Namierzam cel! Strzelam! Uwaga na naszych!
Okej. Czekaj, sobie baterię weźmiemy. O! Będziemy solo? No, tu jest tytan, mój panie.
Atakuje wrogiego tytana.
No, atakuj, bo mnie to zaraz sprzątnie. Ja tą spluwką mu nic nie zrobię. No i dalej.
Come on.
Idealnie, do wszystkich, nie odpuszczam.
Tak trzymać, nie odpuszczaj!
Atakuje wrogiego tytana.
To koniec, pilocie.
Come on.
Widzę ich! Strzela!
Uwaga, atakuje wrogiego tytana.
Uwaga na
Wow. No, nieźle. Obrywałeś, widzę.
Straciliśmy łączność ze Stocktonem. Raportuj, już!
Już.
Mówi kapitan Landeger Ratliff. Stockton przyjął salwę i zaraz się rozbije.
Przekazuję sterowanie pilotowi.
Okej. Czekaj. Trzeba po baterię iść, bo ty na oparach jesteś. Czekaj, cofniemy się jeszcze. Dobra. Mamy komplet, możemy iść. Co to jest? <laughs>
Komandor Briggs, tu Gate 6-4. Spóźniliśmy się?
Jesteście w samą porę, Gate. Zostało wam jeszcze jakieś paliwo?
Wystarczająco dużo, bez obaw, Coop. Jesteśmy z tobą.
Systemy namiarowe aktywne. Możemy strzelać. Strzelam!
Dobrze. Aż co? Kolejni.
Cel namierzony. Ognia!
O, ma fajną tarczę. Oj, oj. Co tu chciałeś? <laughs> Tam byśmy musieli iść, nie? Ale tu nie przejdziemy chyba.
Widzę wrogiego tytana.
Otwieram ogień!
Rdzeń gotowy. Rdzeń w życiu.
Zapłacisz mi za to czymś więcej niż życie.
Rdzeń wyłączony.
Elegancko.
Strzelam!
Wrogi tytan zniszczony.
Wykryto tytana klasy Vanguard. Atakuje.
O.
Zdaje ci się, że umiesz pilotować.
Mamy następny.
Weźmiemy ich na siebie. Teraz wszystko w twoich rękach.
Ok.
Namierzyłem Tytana SRS. Wkraczajcie.
Rdzeń gotowy.
Dobra, lecimy.
Drugi tytan zniszczony. Rdzeń wyłączony.
Okej.
Cooper, Blisk i Sloan są niedaleko. Mają arkę, nie zatrzymuj się!
Musimy powstrzymać IMC przed skorzystaniem z zakrzywiacza. Jeśli zawiedziemy, harmonia zostanie zniszczona.
Zobacz to, ile ich tu jest. Żadnych szans.
Uwaga, personel IMC. Mówi generał Marder. Najemnicy dostarczyli arkę. Przygotujcie zakrzywiacz.
Inicjalizacja wstępnych systemów zasilania zakrzywiacza. Aktywuję respondery celownicze.
Aha.
Jako cel obrać planetę Harmonia.
Włączam systemy celownicze. Harmonia. Współrzędne 264,588.
Ulala. Robociki. O, o. Tu nie przejdę. Aha.
Masz swoje pieniądze, Blitz. Teraz idź. Moje oddziały zajmą się resztą.
Teraz idź.
W końcu wzięli się za robotę.
Zdaje się, że nasz pilot ruchu oporu próbuje strugać bohatera. Jest twój. A resztki na złom.
A kto tu mówił o resztkach? Tego załatwię za darmo.
No to mamy solówę. <laughs>
Wiesz, co widzę, gdy na ciebie patrzę, Cooper? Kupę łatwego szmalu.
Wtryskiwacz załadowany. Faza przygotowania gotowa.
Przed laserem nie uciekniesz, gnojku.
Wow, wow, wow.
Nie ze mną te numery, kolego.
Kolego. Nie jestem twoim kolegą.
Rdzeń gotowy.
Gdzie uciekasz?
Cholerny szkodniku. Widzę, że będę musiała nad tobą popracować. Przyznaję, pilocie, jest lepiej niż się spodziewałam. Rzadko, chłopcy.
Rdzeń wyłączony.
Uzbrojenie zakrzywiacza etap drugi. Wybrany cel system Nazwa planety Harmonia.
Dobra, mam ochotę na więcej.
Wow, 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 wow.
Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
Łoż ty.
Zakrzywiacz kończy fazę trzecią. Obliczanie zagięcia.
No, ten laserek ma fajny.
Rdzeń gotowy.
Przykro mi, mały,
Zużycie.
Warto w ciebie bezpiecznie, co?
A co on się teleportuje?
Zobaczymy, jak sobie poradzisz.
Zakrzywiacz wchodzi w fazę czwartą. Temp pierścienia 97%.
Rdzeń wyłączony. Uwaga, uszkodzenie kadłuba.
Wow, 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 wow.
Czyżbyś się pogubił? Jesteś do bani, kolego. Ej, tak łatwo się nie wymigasz.
Uwaga, uszkodzenie kadłuba.
O, uciekamy stąd.
Uwaga! Spodziewany odrzut energii będzie zabójczy. Natychmiast opuścić pomieszczenie.
Obsypią mnie złotem jak czas się żegnać, gnoju.
Groźba poważnych uszkodzeń jednostek elektromechanicznych, w tym tytanu.
Oż ty.
Uwaga, reaktor niestabilny. Wymagana wymiana baterii.
A gdzie są baterie?
Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
Nie dam się pokonać jakiejś marnej podróbie pilota.
Co to do mnie strzelasz?
Czy tylko ja strzelam do tego gnojka?
Tak, tylko ty. <laughs> No chodź.
Cooper, zabierz stąd arkę, nim nastąpi odpalenie.
Game over.
Szybko!
Zakrzywiacz naładowany. Szykuję arkę.
Wow.
Cooper, BT, zgłoście się!
Co tu się dzieje?
Cooper, BT, zgłoście się!
Cooper, X, wtryskiwacza przeciążyła moje systemy wewnętrzne.
BT, Cooper, odezwijcie się!
Uruchamianie układu optycznego.
Strzelaliśmy w zakrzywiacz już wszystkim, bez efektu!
Wyłączony. Układ optyczny przywrócony. System
Oj, oj, nie jest dobrze.
jest ostrzeżenie. Wykryto wrogiego tytana. Ostrzeżenie.
Co?
Masz szczęście, bohaterze. Nie zamierzam cię zabić. Nie pracuję za darmo. Ale ty też mnie nie zabijesz. Dobrze? Masz, zasłużyłeś.
Blisk. Tytan klasy Vanguard wciąż tu jest.
To nie mój problem, Marder. Mogłem to wrzucić do kontraktu. Muszę odwiedzić innych sposób.
Co ty robisz? Co wy wyprawiacie?
System analityczny podaje, że jedyną opcją jest przerzut. Podaje, że jedyną opcją system analityczny jest przerzut. Jedyną operacją jest operacja. Jedyną operacją jest przerzut. Potrzebna mi pomoc. Moje systemy nawigacyjne nie działają. Zabierz mnie do wtryskiwacza. Musimy to zrobić razem.
Oj, oj.
Mocny sygnał!
No dawaj.
BT, Cooper! Nasze oddziały naziemne nie dotrą tam na czas! Musicie znaleźć sposób na zniszczenie zakrzywiacza! Nie ma innego wyjścia!
Komandor Briggs. Chyba znalazłem rozwiązanie. Być może uda mi się zdestabilizować moim odsłoniętym rdzeniem arkę znajdującą się w zakrzywiaczu.
Huh?
Co mówiłeś?
Możemy ją wysadzić. Wysyłam współrzędne, poślijcie tam statek.
Wysadzić?
Przyjęłam. My tam dotrzemy, ale wy możecie mieć trudniej.
Zaufaj mi, wszystko policzyłem.
Mam taką nadzieję.
No, come on.
Jesteśmy w drodze. Powodzenia. Briggs, bez odbioru.
Przyda się. <laughs> Oj, oj. A to będzie ale pocisk.
Wyjdziemy jakoś z tego, BT?
Obliczanie.
O nie.
Protokół trzeci. Chronić pilota.
Co ty robisz?
Zaufaj mi.
BT! BT!
Cooper, straciliśmy sygnał BT. Prawie jesteśmy. Cooper, zaznaczam ci współrzędne. Być może przeprowadzimy ewakuację w powietrzu.
No to nieźle, nie?
Nie ma tu gdzie wylądować.
Jeśli mamy przelecieć przez ten kipisz, lepiej się nie spóźnij, młody.
Ruchy, pilocie!
Wow!
Namierzam cię! Dawaj, dawaj!
Co tu się dzieje?
Tak jest, prawie tam jesteś! Ruchy, ruchy! Cooper, skocz do mnie!
Widzę go.
Wow!
Mam cię! Dalej, pilocie! Barker, zabierz nas stąd!
Trzymaj się!
Ale bombka, nie? A BT się poświęcił.
Pilocie Cooper, wielu ludzi zawdzięcza ci życie. I jemu. I BT. Barker, kurs na harmonię. Zabierz nas do domu.
Robi się. Flota tu dowództwo Harmonii. Dobrze was widzieć. Witajcie w domu.
Zniszczenie Tyfona ocaliło Harmonię. Dla ruchu oporu ta planeta jest tylko bazą, ale miliony ludzi nazywają ją domem. Komandor Briggs mówi, że dołączę do korpusu łupieżców i otrzymam nowego Tytana, gdy tylko technicy wymażą resztki łącza z BT. Nie wiem, jakie to uczucie dostać nowego Tytana. W sumie to polubiłem starego. Mówi pilot Jack Cooper. Bez odbioru.
I tym sposobem zakończyliśmy tą krótką, ale jakże piękną serię Titanfall 2. Nie wiem jak wam, ale mi się grało świetnie w tę grę i tym osobom, które jakimś cudem jeszcze nie zagrały, <laughs> to mogę z czystym sumieniem polecić, gdyż jest ona, jak sami widzieliście, <laughs> niesamowita, a zarazem niedoceniana. Szkoda, że nie poszli w kontynuację tej serii fabularnej i nie zrobili Titanfall 3. Gdyby została tak samo poprowadzona jak Titanfall 2, no to byłaby to świetna gra, nie? No nic, a ja już się będę z wami żegnał, także dzięki za oglądanie i oczywiście zapraszam do lajkowania, komentowania i oczywiście do subskrybowania. A my się widzimy już w następnej serii. A jaką? To już niebawem was o tym poinformuję. Także ja się w tej chwili odmeldowuję. Na razienko. Cześć!